Siemanko, siemanko, z tej strony Piotom, a to jest moja nowa seria na moim kanale z gry Beyond Two Souls. Jeżeli filmik wam się spodoba, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. No to co, nowa gra i lecimy na nową przygodę. Tak.
Urodziłam się z osobliwym darem. Jestem w stanie dostrzec coś, czego wcześniej nie mógł zobaczyć żaden człowiek. Wszystko zaczyna mi się mieszać. Obrazy, dźwięki, zapachy. Nie mogę zapomnieć. Muszę uporządkować wszystko, co się wydarzyło. Pamiętać, kim jestem. Żeby opowiedzieć swoją historię, mogę zacząć w tym miejscu.
O.
Znalazłem panią przy drodze na kompletnym odludziu. Wypadek? Czy ktoś panią skrzywdził? Jakieś imię? Imię kogoś bliskiego? Ma pani rodzinę? Znajomych? Kogoś, kto panią zna? Hej. Niezbyt pani rozmowna. Proszę pozwolić mi sobie pomóc. Ciężka sprawa. To blizna? Świeża.
O kurde.
Musisz ich powstrzymać. Oni nie mają pojęcia, z czym walczą. Niech zaczekają na mnie. Chryste, Panie, połącz się z nimi. Musisz ich zaraz powstrzymać. Durnie. Przeklęci durnie.
Wiem. Idą tu.
Chwila, ale co jest grane?
Dziewczyna, którą przywiozłeś, gdzie jest?
No to grubo. Porobiła ich wszystkich.
Jodie, coś ty zrobiła.
Właśnie. No to nasza Jodie umie poruszać siłą umysłu rzeczy.
A, tu jesteś. Jak się miewasz, Jodie? Dobrze? <laughs> Przykro mi, że przerywam ci w trakcie zabawy, ale już czas, kochanie.
No dobra, samouczek. Wstajemy. Weź laleczkę. Młoda.
<laughs> No chodź, Jodie, później się jeszcze na pewno pobawisz.
Odłóż, spoko, idziemy. A, gitara, jeszcze mogliśmy gitarę wziąć. A jednak muszę wziąć gitarę, spoko. Weź.
Dobra, już idę, mordo. Idziemy. Jak każesz. Co tam mogę wyjść? Ale to sterowanie. Na klawiaturze. Okej.
No kurde, nie mam więcej Poważnie?
Hej, Cole!
Cześć, Alan.
Już prawie gotowe. Czekam już 2 tygodnie.
Cześć, skarbie. Pięknie wyglądasz.
Wiem, mordo.
Lepiej późno niż wcale, nie?
I jesteśmy.
Szybko?
Tak, to prawda.
No, co ty powiesz? I tu mam wejść?
Cole super niania, co?
<laughs> Bardzo śmieszne.
A,
Goń się.
tutaj czy tu? Tutaj. No wbijaj, młoda.
Cześć, Jodie. Jak się dzisiaj czujesz?
Dobrze.
Jakieś eksperymenty tutaj będą na niej robić, czy co? Dobra.
Okej, założymy ci to na głowę. Dobrze? To twoja korona.
Spoczko. Jak każesz.
O, tak. <laughs> Wyglądasz jak królewna.
Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Jakby co, jestem za drzwiami, okej?
Spoko. Idź.
Jodie, słyszysz mnie?
Jest.
Dobra, zaczynamy. Kathleen jest za drzwiami. Ma dokładnie takie same karty, co ty. Powiemy jej, żeby jedną wybrała, a ty spróbujesz nam wskazać, która to karta.
Spoko.
Dasz sobie radę?
Tak.
Dobrze. Dobra, to zaczynamy. Pierwsza karta.
A i mam WSD, spoko. Wbijamy do mordy. Co to za karta?
Bym chciał gwiazdę. Czekaj, tu jest jeden. No już wiem, ale jak to wybrać, mordo? To. No to.
Następna.
No okej. Lecimy. Zróbmy tej pani. Pani doktor. Okej.
Następna.
I lecimy ponownie. Taki test. Spoko. Co ty masz za kartę? Pokaż mi, mordo. Okej, już wiem. Dobra. Ta.
Świetnie, Jodie. Spróbujmy czegoś innego. W pokoju obok, na stole, leżą klocki. Myślisz, że je przewrócisz?
No jasne, że tak. Okej. Ale się stykała.
Dobrze, Jodie. Przesuniesz coś jeszcze w pokoju?
Mogę to, kurde, patrz. Co jeszcze mogę? Mogę to! A mogę ją obalić? Dobrze. Pięknie. Pięknie. Co jeszcze mogę rozwalić tu? Co tam się boisz?
Dosyć. Przepraszam, ale wychodzę.
Da.
Okej, Jodie skarbie, kończymy eksperyment.
No chyba cię gniety.
Drzwi są zamknięte!
Nie wypuszczę cię.
Nie, Kathleen, nie są zamknięte. Pewnie się zacięły. Daj nam chwilę.
Wypuśćcie mnie teraz!
Spokojnie, Kathleen, otwórz drzwi.
Mogę cię? Dobra.
Przerwij to w tej chwili, Jodie.
Nie ma opcji!
Koniec eksperymentu. Musisz to przerwać.
Nie mogę! On mnie nie słucha! On mnie w ogóle nie słucha!
Dobra, koniec.
Nie, Aiden, nie!
Ale jej narobiłem strachu, nie?
Jodie! Już po wszystkim, Jodie. Już koniec.
Po co mnie męczycie, ty?
Już po wszystkim.
Kolesiu.
To się nigdy nie skończy.
Te. Najpierw ją tak wykorzystują, pokaż to, pokaż to, a teraz żałują tego, co zrobili. Dobra, okej. O, chyba już jak jest dorosła Jodie. W jakimś bankiecie są. Dobra, nieśmiało.
Czuję, że wszyscy się na nas gapią.
Zgadza się, więc trzymaj fason, wszyscy patrzą.
Dobra.
Co to za ludzie?
A dyplomaci, politycy, biznesmeni, szpiedzy. Typowa mieszanka. Najważniejsze to, żebyś była naturalna. Po prostu nic nie mów i się uśmiechaj.
Luźno.
Czy mam być naturalna, czy mam się jednak uśmiechać?
Nieźle, dowcip ci się wyostrzył.
Tylko gdy jestem przerażona.
Ryan, bardzo miło cię widzieć.
Dziękuję, ekscelencjo. A to jest moja asystentka, Elizabeth.
Nie wiedziałem, że amerykańska dyplomacja może być tak niezwykle olśniewająca. Bardzo mi miło, Elizabeth.
O, o.
Panowie, oddaję wam gospodarza. Porozmawiamy później.
Tymczasem, Ryan.
Tylko się nie zakochaj, ty.
Nie znosi mnie. Pewnie w myślach nabijał mnie na pal.
Szejku.
Zauroczyłaś go.
Jestem zaszczycona.
Idę się pouśmiechać, a ty znajdź ustronne miejsce. Znasz wytyczne.
Luźno.
Ambasadorze, czy mogę na słówko?
Muszę znaleźć ustronne miejsce.
Ale w którą stronę teraz, powiedz mi? Napijemy się? No bierz. I co? No wypij to. No bierz to, Jodie. Chyba, bo jednak nie, spoko. Wiecie.
Elizabeth, widzę, że udało ci się wymknąć przyjaciołom. Napijesz się? Powinniśmy się lepiej poznać.
Może później.
Oczywiście. Do zobaczenia.
Odejdź. Brzydalu.
Coś fantastycznego.
Tylko w którą stronę mam teraz iść? Do góry? Na dół? Może tutaj? Tutaj nie. Pójdziemy w tamtą, a nie, tędy przyszliśmy. Nie, którędy przyszliśmy? Chyba tamtędy, to pójdę w tą stronę. Jak mnie przepuszczą.
Muszę znaleźć ustronne miejsce.
Dobry drop. No siema. Chyba tutaj, co? No. Pięknie.
محمد، طائرة جديدة. إنها مريحة جدا. طائرة سابقة كانت بطيئة. نعم، التسوق ممتع جدا في لندن. لقد كنت هناك في الشهر الماضي واشتريت كل شيء من المتاجر الكبيرة.
Dobra. Tylko toaleta. I co ty będziesz kombinowała?
Aiden, jesteś gotowy? W pokoju na górze znajdziesz duży obraz. Za nim jest sejf. To w nim są schowane dokumenty, których szukamy.
A.
Musisz uważać na kamery i strażników, rozumiesz?
Tam. U góry.
Szybko, Aiden. Bardzo mnie boli, kiedy się oddalasz.
Żebym tego nie spieprzył, nie? Tutaj.
Gabinet i portret szejka. To jest to miejsce. Musisz odwrócić uwagę strażnika.
Spoko, mogę coś tu obalić? Wyłączyć. A co mogę jeszcze tu zrobić? O, jest coś spoko. I no wali.
لعنة. التلفزيون الملعون توقف دائما عن العمل في منتصف المباراة.
Tylko, aha, już wiem.
Dobra. Gabinet nie będzie teraz monitorowany. To nasza szansa.
Tu? Nie. Gabinet. A tutaj chyba. Tu? O kurde, to sterowanie to...
Ostrożnie, Aiden. Nie możesz dotykać innych ludzi, gdy kimś sterujesz.
No wejdź tam, no. To chyba nie to miejsce, spoko. Może tutaj.
Musi tu być jakiś przełącznik, żeby ruszyć obraz. Poszukaj go, Aiden.
No spoko, znajdę, uspokój się, mordo. Ten widok to... Może pod biurkiem gdzieś, co? O, jest coś. No weź. To nie tu, okej, przełącznik mówisz. A tu? O, jest. I wolno. Mamy to. Dobra. 3.
To nie działa. Wyprowadź strażnika i otwórz sejf.
Okej. No wychodź, mordo. Dobra, to idziemy.
Nie mam czasu!
Dobra, już, już.
Ten ból jest nie do zniesienia!
Dobra. Jeszcze sterowania nie ogarnąłem.
Świetnie. Musimy przeczytać dokumenty. Szybko. Już dłużej nie wytrzymam. Okej, nie ruszaj się.
Dobra. 3. 3. Jest jedno. Drugie. A szybko, bo kurde, coś się dzieje. Jeden. Już? Dobrze?
هل من أحد هناك؟ الرجاء الخروج من هناك على الفور.
Utkaj pip.
ولكن ماذا تفعل هنا؟ إن خمر حد صيدات. انصرف من هنا أيها خائن منحرف.
حسنا حسنا، سأنصرف.
Przykro mi, ale ja nie mogę ci pomóc. Powodzenia.
Zabrałaś. Ty. Ale... O. Zabrała nasze notatki, ty, ja tak się męczyłem z nimi. O ja. Co za baba. Oddaj je ty.
Jodie, Wszystko gra?
Zostaw mnie! Chcę stąd wyjść.
Okej, wychodzimy.
No to grubo. Tak się staraliśmy, męczyliśmy Jodie, a jakaś kolesiówka se przyszła i zabrała nam notatki, nie? O kurde. Grubo. Grubo.
Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jodie, sama chciałaś tu przyjechać. Co, nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna. Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało.
Dobra.
Nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o 5:00. To cześć.
Nara. Do zobaczyska. Ale to zobaczymy sobie w kolejnym odcinku. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć, na razie, pa.